Uciekajcie, bez sensu! To zimna woda!
Ale ciepła!
Fajnie. Dawaj, Domin, nadążaj!
Ej, a ja słyszałem, że tutaj podobno są jakieś potwory. <laughs>
Kto ci takie bajki opowiadał? Babcia?
Chyba babcia, dobranoc.
No. <laughs> Dobre.
Krzysiek, wbijaj!
Ale ciepło. Ciepła woda, panowie, powiem wam. No.
Ej, bo nie!
Nie, wracam, za zimno.
No ej.
Zimno mi, ja wychodzę. Maciek, idziesz?
No ej, ja wychodzę.
Chodźcie, wracamy!
Nie no, zostańcie jeszcze!
Ej, my już wyjdziemy się wysuszyć.
Nie jest zimno, ja wychodzę. Ja wychodzę.
Ja też
Nie!
Ja też!
wychodzę.
Maciek, chodź!
Maciek, tylko uważaj na siebie, na te potwory.
Nie no! Chodźcie!
Uważaj na potwory.
<laughs>
Utopię cię. Utopię was. No idź. No co oni tu robią? Dobra, idziemy, chodźcie.
Chodźcie!
Chodź, idziemy.
Chodźcie!
Dobra, wychodzimy.
Chodź, wychodzimy, ej.
Maciek, zostajesz?
Woda jest cieplutka.
Ciepła woda!
Ja panowie.
Ale już zmęczeni.
Dobra, ja już jestem zmęczony. Idę się kąpać. Idę się wyschnąć.
No szybciej to.
Ciepła ta woda, nie? Krzysiek, nagrałem wszystko?
Maciek, tylko uważaj. Maciek, tylko uważaj.
Chodźcie!
Dobra. Maciek, dobra, chodź z wody.
Maciek, wychodź, chodź.
Dobrze.
Jezu, co to? Maciek, uciekaj!
Uciekaj, Maciek!
Ej, co to jest?
Dawaj! Ej, co to jest?
Maciek! Ej, on się chyba utopił.
Ej, chyba się utopił!
To coś nie żyje!
Jezu, ej, co to było?
Ej, co to jest? Ej, tutaj coś się utopiło.
Ej, co to było? Maciek, szybko!
Szybko!
Maciek, uciekaj!
Nogę nie wolno!
Dalej!
Maciek, daj rękę!
Uciekaj, Jezu, co to było?
Coś się stało?
Szybko, uciekaj!
Szybko, Maciek!
Ej, szybko, Maciek, ej! Ej, co ci się stało?
Coś się stało?
Ej, Maciek, nic nie jest?
Ej, nic nie jest?
Maciek, żyjesz?
Ej, nic ci się nie stało?
Maciek, bo nie okulary!
Co to było?
Szybko, chodź!
Maciek, żyjesz?
Nie wiem.
Ej, nic ci się nie stało?
Jezus Maria.
Tu mnie coś drasnął.
Maciek, ej! Jezu, ej!
Weź, daj się mu ręcznik, daj się mu ręcznik, daj się mu ręcznik.
Kurde! Ja pierniczę.
Co to było w ogóle?
Ej, co to było?
Jakiś zombie, nie wiem.
Co to było?
Ale
Coś
Jezu!
masakra.
zrobił?
Ale coś ci zrobił?
Zrobił ci coś?
Domin,
No nie widzisz?
Ej, ale co to było?
Maciek, żyjesz?
Boże święty, ej, to było straszne.
Żyjesz?
to było straszne, powiem.
Ja pierdziu.
To coś nie żyje!
Ej, co to było?
To było straszne.
Utopił się.
Masakra jakaś.
No dobra, spoko, ważne, że się nic nie stało.
Było!
Dobrze.
Aaaa! Aaaa! Co to?
Zabiję go!
Teraz to jest kolejka.
Jezu.
Jest przede mną.
Co to było? Nie, zostaw nas! Przeklęty zombie! Co to było? Dobra, czas by skopać mu tyłek! Czas by skopać mu tyłek!
Powstańmy!
Kopiemy go.
Chodźcie!
Medytujmy.
O!
Patrzcie!
Patrzcie!
O!
Snickers, czas, aby się doładować!
Snickers!
Dawaj, dawaj!
Skąd on spadł z nieba?
Dawaj! Dawaj! Żyj! Dawaj!
Snickers, doładuj się!
Czuję energię!
Dawaj!
Teraz ja.
Dawaj! Szybko, bo nam ucieknie!
Wstajemy, panowie!
Dawaj Snickersa!
Rozwalamy go!
Mamy moc!
Zombie, chodź tu, zombie! This is for the... Bierzemy go!
Wyciągać go! Bierzemy go, szybko!
Dawaj!
Dawaj!
Kurde, bestia!
Na brzeg go!
Ono też!
Patrz! Co za pazera, no!
Bierzemy go!
Kładźcie go!
No i co?
I co?
No co, I co teraz? Yeah! Tak jest!
To jest siła!
Yeah, siła!
Rocket Fuel!
Tak jest, piły!
Snickers!
Idziemy! Dobra, idziemy sobie.
Chodź, idziemy.
Idziemy!
Idziemy.
To było przeżycie.
Kto zabrał mi mój ręcznik?
Nie ma sensu tu siedzieć.
Chodźcie.
O, tu jest.
Idziemy.
Ej, a moje rzeczy?
O, to był dzień.
Chodź, chodź.